Czy są tutaj maturzyści zdający starą formułę z matematyki? Oczywiście ta stara formuła, wszystkie te zadania też mogą pojawić się na nowej formule. Ale jestem ciekawa, bo też nie wiem, czy takie stare arkusze rozwiązywać, czy są tacy maturzyści zdający starą formułę i czy dodawać kolejne zadania. Słuchajcie, liczba jest równa. Co my tutaj mamy? Co Wam się od razu rzuca w oczy? Że jest wzór skróconego mnożenia albo mnożenie nawias razy nawias. Obojętnie jak zrobicie, będzie dobrze. Mamy tak, pierwiastek z 8 minus pierwiastek z 2, pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 8. Pierwiastek z 8 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 16, bo pierwiastki mnożymy. Pierwiastek z 8 razy pierwiastek z 8 to będzie po prostu 8. Minus pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to będzie 2, ale na minusie, bo tu stoi minus. I minus pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 8 to minus pierwiastek z 16. Zobaczcie, one się zredukują, zostanie nam 8 minus 2, czyli 6. Odpowiedź B. Ja tutaj mam ograniczony czas, żeby zmieścić się w tych wyznaczonych minutach, ale pamiętajcie, że w moim pełnym kursie, który muszę rozjaśnić, tłumaczę krok po kroku od zera. Mam kursy do starej formuły, mam kursy do nowej formuły. Wszystko tam znajdziecie wytłumaczone krok po kroku. Jest czat, gdzie można zadawać pytania. Mamy działy, bo typy zadań na maturze są powtarzalne i w każdym dziale znajdziecie, słuchajcie, lekcje wprowadzające, notatki do druku, a potem te powtarzające się typy zadań z wytłumaczeniem do każdego, jak to rozwiązać. Jeżeli macie braki z matematyki, nie możecie zacząć od rozwiązywania zadań arkuszami, bo tylko się pogubicie. Musicie uczyć się działami powtarzających się typów zadań, ale najpierw musicie zrobić sobie lekcje wprowadzające, żeby w ogóle wiedzieć, o co chodzi i co się dzieje. Do każdej takiej notatki macie film z wytłumaczeniem, jak to zrobić. Trwa teraz promocja, mam kursy do podstawy, do rozszerzenia, do starej formuły, do nowej formuły. Wskakujcie już dziś, jeszcze zdążycie się przygotować.